Podpalić to,
3, 2, 1, start odcinek.
ale musisz wtedy podpalić.
Dobrze.
Dobra. To coś tam śledzi. Dzisiaj rozmawiamy o ognisku. A może...
O tym ognisku?
Nie.
O tym ognisku?
O tym. Mhm.
Okej.
A możesz tutaj stać?
Teraz nie.
Ale... A możesz na przykład trochę dalej?
No.
Tam przy trawie. Tam przy trawie.
Czemu tak daleko? Jak ja ci podpalę?
Czekaj. Dobra.
Czy już podpalamy? Cyprianku, musisz chwilę poczekać dłużej, aż się to podpali, rozpali.
Oj.
No, zrobimy to bliżej, dobra?
Bo wtedy...
No i wrzucę do żałasku. Do środka.
Cześć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z tej strony Shelly. Dzisiaj rozmawiamy o ognisku malutkim. Ona będzie... Patrzcie. To jest mini ognisko.
Mhm.
Jak wspominałem, możemy tylko zapakować. Dobra. No i jak? Macie rozpałki świetne, to możecie szybko pomogą wam gałązki rozpalić ognisko w tych sytuacjach. Jak macie to, to wtedy może wam to bardzo szybko pomóc. Spaliła się ta czekolada.
Mhm.
Ta czekolada. Chodź. Idziemy po sianko. Tutaj!
Dobrze.
Nie musisz siedzieć. Siedź.
Cyprian.
Idziemy tutaj patyk. I będziemy dziś rozmawiać o ogniskach, jak się nie pali. Za wolno.
Mhm.
Ten patyk był beznadziejny. Idziemy po sianko. Nie, ty zostajesz.
Cypo, to nie będzie ciebie słychać na filmie.
Dobra. Idę sobie po sianko. A ty się tylko przybliżasz? Tata, to jest dobra rozpałka. Patrz.
Mhm.
Zbieramy sobie. Mama, zobacz. Rozpałkę. Szybko idziemy. Idziemy po korę brzozy. Kora brzozy jest bardzo przydatną przydatną rozpałką, która nam zawsze będzie pomagała przy paleniu ognia.
Mhm.
Palenie ognia w warunkach sytuacyjnych można palić ogień. Musimy po prostu zdobyć sianko.
Mhm. Mamy duży żar i jest bardzo, bardzo gorąco w tym ognisku.
Tutaj ktoś jeździł nożem. Tutaj też. A co to? To było? Co to jest na ziemi? Idziemy. Rozmawiamy dziś o ognisku. No ale jak mamy tylko te rzeczy już spalone, to nic z tego, nie damy radę rozpalić ogniska.
Mamy chyba gościa w kadrze. <laughs> Czy skończyć nagrywanie, czy coś jeszcze będziesz mówił teraz? Czy zrobić przerwę?
Co robicie? Ja robię ognisko otoczone ziemią. Można tak robić. A po co nie ma ognia?